Witam wszystkich. Wróciłem do Niemiec z urlopu w Polsce. Koniec nygusowania, koniec wędkowania, czas plądrowania. Jesteśmy w Norymberdze. U tego sprzedawcy byliśmy nieraz. Tego Beetla widzieliście na moich nagraniach może już 3 razy. Stoi tutaj pół roku, nie może się sprzedać. Myślałem, że po powrocie z Polski, nie było mnie tutaj jakieś 3 tygodnie na tych autohandlach, coś się zmieniło. Jednak okazało się, że większość samochodów, które nagrywałem przed wyjazdem na urlop, nadal są wystawione na sprzedaż. Kompletny brak zainteresowania samochodami. Dobra, lecimy z tymi sprzętami. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że statystyki kanału poszły na dno jak łódź podwodna. Mam nadzieję, że znowu się odbudujemy, kiedy wakacje się skończą, kiedy ludzie wrócą do normalnego życia, do pracy. Niestety do monotonii. Lecimy z tym Bravo. Fiacik Bravo w kolorze bordowym. Tutaj widzę delikatną obciereczkę. Może da się to jeszcze spolerować. Zrobić delikatną zaprawkę pędzelkiem. Troszeczkę zabawy, ale myślę, że jest szansa. Środek czysty i zadbany, skrzynia manualna. 1.4 benzynka, 90 koni, 2013 rocznik. Lampę można przepolerować. Zobaczmy go od strony kierowcy, jak wygląda. Tutaj, jak widać, na zderzaku też jest obcierka. Nawet lampę ktoś zadrapał. Być może da się jeszcze to spolerować profesjonalnie. Cena wywoławcza 6400 euro, przejechane 100 tysięcy kilometrów. Wersja Lounge. Oponki jeszcze w ładnym stanie, nie wiem z jakiego rocznika. Kierownica multifunkcyjna, obszyta w skórze. Mazdeczka dwójeczka. Dobre samochody, niezawodne samochody. Tutaj zauważyłem wgniota na nadkolu. Tutaj delikatnie drzwi są obite, jak widać.
Gdzieś tutaj jeszcze coś widziałem. Tutaj jest delikatny wgniotek, oponki jeszcze ładne. Przed chwileczką pokropiło, jak jechałem na autohandel. Musiałem poczekać, aż samochody przeschną, żeby lepiej było widać. Tutaj też jest jakieś zadrapanie, lekki wgniotek. Zafira niestety sprzedana, ale właściwie 2.2 diesel. Różne opinie o nich krążą, wyższa akcyza. Jedynie fajny jakiś pakiet stylistyczny. Biperek 2000 z uszkodzonym silnikiem też już był kiedyś na nagraniach. Lecimy z tą Mazdą, bo się Nygus zakręcisz za chwileczkę. Delikatne zadrapanie. Tutaj również na drzwiach. Zobaczmy środek. Kierownica obszyta w skórze, multifunkcyjna. Mała plamka na fotelu kierowcy. No ma kilka takich drobnych zadrapań, jak widać. Tutaj na masce widziałem też takiego wgniotka niewielkiego. Wywoławcza 3400, 2008, benzynka, manual, 1350 pojemność, 86 koni, 190 przejechane, wersja Impression. Lecimy dalej, co tutaj znajdziemy? Polóweczka oraz Rio. Byłem w Rio, byłem w Bajo, miałem bilet na Hawajo, wszystko hu. I taka prawda, panowie i panie, coraz częściej zastanawiam się nad powrotem do Polski, także korzystajcie z nagrań, póki jeszcze tutaj jestem. Rio, ładne oponki, dwudrzwiowa, skrzynia manualna, środek czysty i zadbany, dosyć ładnie się prezentuje. Póki co nie znalazłem tutaj żadnych mankamentów na tym samochodzie, obcierek, obić, zadrapań. Cena wywoławcza 5500, rok 13, benzyna 1.2, 86 koni, 158 przejechane. Dream Team. Dream Team, czyli tak jak moje Picanto. Kierownica multifunkcyjna, samochód czysty i zadbany. Nawet ma ten sam silnik pod maską, 86 koni.
Wiadomo, Picanto, cimci rimcim jest troszeczkę żwawsza, ponieważ samochód jest mniejszy. Najlepszy silnik na łańcuchu, 86 koni. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy? Polóweczkę w manualu. Kierownica multifunkcyjna, plastikowa, 11 tysięcy, rok 18, benzyna litrówka, 65 koni, 95 przejechane. Przegląd 11, 23. Młody samochód, są halogeny, wygląda dosyć świeżo. 11 tysięcy euro. Zaraz ktoś powie, Nygus, czemu busa nie nagrałeś? 16 500, rok samochodu 16, 2.2 diesel, 130 koni, 180 przejechane. Nowy przegląd, taki ma opis. Kiedyś był na nagraniu, troszeczkę boki ma poobijane. Mamy tutaj Tourana, skrzynia manualna, środek czyściutki, w szarym kolorze. 4000 euro za tego sprzęta. Jak widać, są chyba ksenony tutaj, spryskiwacze, oponki jeszcze jako tako Michelin. 4000, 2005, 116 koni, 1.6, 135 przejechane w benzynie Trendline. 1.6 benzynka, 116 koni, silnik FSI, nie MPI. Także lubi zbierać się nagar w tym silniku. Miał różne bolączki. Widzę, Remo tutaj jeszcze ma Iveco. Iveco kosztuje 28 500, rok 17, automat, diesel, 170 koni, 180 przejechane. Nowy przegląd przy odsprzedaży. No i mamy tutaj mecha, ale kartkę tak włożył głęboko, że Nygus nie dosięgnie. Tego miniacza mieliście kiedyś na nagraniach. Zobaczmy, co tutaj jeszcze stoi. 12 tysięcy. Widzę, pojawiła się BMK na sprzedaż, piąteczka. Tutaj delikatna obciereczka, jak widać. Opony jeszcze ładne. Zobaczmy, co tutaj na niej znajdziemy. Pewnie jakieś mankamenty się znajdą. Tutaj jest zarysowanie dosyć głębokie. Cena 13, 12 900, rok 11, diesel, automat, 3 litry 300, przejechane 204 konie. Drugi, 24 przegląd.
Skrzynia oczywiście automatyczna. Zobaczcie, chyba jakaś menda tą rysę tutaj zrobiła złośliwie, bo praktycznie od początku do końca. I tutaj samochód, jak widać, też jest porysowany. Tutaj jest zagniecenie. Zobaczmy, tutaj się nie przepchnę. Ale widziałem z ulicy, że tylny klosz od strony pasażera ma pęknięcie. Lecimy z golfikiem. Coś się tutaj lampa zaparowała. Oponki wyglądają ok. Chyba ten golfik był już na nagraniu, o ile dobrze pamiętam. Słuchajcie, tyle tych nagrań robię dla was, że po prostu czasami samochody mi się po nocach śnią. Zamiast blondyneczki, bruneteczki, mulateczki, to ja widzę jakieś golfy. 4800, rok 9, benzyna 80 koni 1.4, 173 przejechane. Trendline. Był chyba kiedyś już na nagraniach. Zaczyna mi się jęzor plątać. Jak wiecie, wszystkie nagrania są w całości, także mogę coś narozrabiać. Poprawcie mnie w komentarzach. Po powrocie z urlopu oczywiście musiałem ogródek przeplewić. Pojawiło się kilka chwastów, co głupio komentowali. No i w kompoście wylądowali, tam gdzie miejsce chwastów. Mesiu 6900, 2009, benzyna manual 1.6, 156 koni, 260 przejechane, 8, 22 przegląd, czyli teraz się kończy silnik na kompresorze. Tutaj się łuszczy na tych listwach, ale często tą wadę widziałem właśnie w C-klasach. Chyba jakieś niedociągnięcie producenta. Tutaj jak widać obciereczka, tutaj jest mały wgniotek. Samochód nie jest nowy. Od strony pasażera wygląda całkiem, całkiem, chociaż tutaj ta listwa też jak widać już obłazi. Oponki jeszcze jako tako. Tego Mitsubishi Espace Eclipse, przepraszam, Cross, już kiedyś dla Was nagrywałem. Też tutaj stoi jakieś półtora miesiąca.
Eclipse to był kiedyś fajny, sportowy samochód. Co oni z tego teraz zrobili? Skrzynia automatyczna. W ogóle Mitsubishi teraz chyba nie ma żadnego sportowego modelu. Kiedyś 3000 GT, jakieś Eclipsy robili, a w tej chwili bida, bida straszna, wstyd. Rezerwacja. Dobra, sprzedany. Nygus, się zagalopowałeś. Mamy Caddy'ego. Pisaliście czasami, Nygus, pokaż Caddy'ego. Obciereczka niewielka. Co tutaj na nim zauważymy? Może gdzieś jest jeszcze poobdzierany, poobijany. Nygus, skup się. Tutaj nic nie widzę. Oponki jeszcze ładne. Zderzak ma obcierki. No i łuszczy się lakier. Brakuje tutaj zaślepki. Co jeszcze ten samochód tutaj ma? Tutaj widzę wgniotka, ale za to opona jest galanta. Tutaj też są delikatne zaprawki porobione. Kolor krwiście czerwony. Drzwi delikatnie tutaj na rancie obite, jak widać. Trzeba by sobie zapraweczkę zrobić. Środek czysty i zadbany, chociaż ta kierownica normalnie tak jakoś się łuszczy, złazi z niej poszycie. Cena wywoławcza 6200, 1.9 TDI, pięcioosobowy, wersja Style, 2009, 75 koni, 179 przejechane, 10, 22 przegląd techniczny. No i zauważyłem, że tutaj na dachu, jak widać, też łuszczy się lakier bezbarwny. Tą Kiję kiedyś mieliście, Sorento na nagraniu. Cena 6000, tutaj jest Caddy za 12. Rzućmy sobie na niego jeszcze okiem. Blue Motion Technology. Rok samochodu 16, diesel, 2 litry, 102 konie, 280 przejechane, 5, 24 przegląd, Maxi Kasten. Taki ma opis, z tego co widać przedłużony. No i co, została nam Kuga. Ta Kuga chyba też była kiedyś już na nagraniach w białym kolorze, o ile dobrze pamiętam. Cena 16, rok samochodu 15, 1.5, 150 koni, benzynka 40, przejechane Sync Edition. Taki ma opis, czyli silniczek EcoBoost, ale czterocylindrowy, lepszy niż 1.0, 3 cylindry EcoBoost, ładne oponki są na samochodzie. Dobra, to by było na tyle. Kierownica multifunkcyjna, środek czysty i zadbany, skrzynia manualna. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.